Czym jest Smart City? Czy Rzeszów może być smart? Jak najnowocześniejsze technologie pomogą nam wszystkim żyć lepiej, sprawniej, wygodniej? Rzeszów Smart City to ruch pomyślany jako ośrodek nowoczesnego myślenia o Rzeszowie. Wierzymy w to, że nasze miasto może być miastem przyszłości, pełnym inteligentnych rozwiązań, służącym wszystkim mieszkańcom. Najważniejszym skarbem Rzeszowa są jego mieszkańcy. Ich pomysły, ich zaangażowanie. Jeśli więc chcecie nam swój pomysł przekazać, chcecie zobaczyć, że został wdrożony, przyjdźcie na nasze spotkanie. Tam dyskutujemy, spieramy się, ale też myślimy nad tym, jak sprawić, aby w Rzeszowie mogło to zafunkcjonować. To, jaki jest i będzie w przyszłości Rzeszów, zależy od Waszych pomysłów, od Waszego zaangażowania. Zapraszamy, przyjdźcie na nasze spotkanie, powiedzcie nam, co i jak chcielibyście zrobić. Rzeszów Smart City, zapraszam.